Sama natura zakrzątnie się żywo, aby uwarzyć doskonałe piwo. Browarnik zaś musi tylko dopilnować, by tego piwa nie spasteryzować.
Kasztelan niepasteryzowane. Świeże z natury.
Dobre. Trzymaj gumę, trzymaj gumę, niech przywiera.
Niemożliwe? W Tak-Taku wszystko jest możliwe. Teraz nie oderwiesz się od internetu w telefonie na kartę bez limitu danych. Tylko za dziewięć złotych miesięcznie i ani grosza więcej.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Nowy, superskuteczny wkład Always Ultra chłonie do czterdziestu pięciu procent szybciej, aby dać Ci najsuchszą i najczystszą ochronę. Ciesz się uczuciem czystości jak po kąpieli. Wypróbuj niezrównaną ochronę Always Ultra w wyjątkowo letniej cenie. Always, te dni właśnie stały się lepsze.
Z kroniki kulinarnej. Mama odkryła nową odmianę gołąbków. Spójrzmy wstecz. Dziś w tej kuchni mama powiedziała.
Mam nowy pomysł winiary. Na gołąbki inaczej.
Zdarzenia potoczyły się błyskawicznie. Z pokrojonej kapusty, mięsa i ryżu zrobili gołąbki i zalali pomysłem na. Ugotowali, a dla zdrowia zrobili sałatkę. Jakie pyszne! Nasuwa się pytanie, gdzie są te gołąbki? Odfrunęły. Czyżby?
Winiary pomysł na
obiad każdego dnia.
Innowacja Garniera. Aktywna ochrona przed wilgocią. Nowość Garnier Mineral Active Dry. Nasze pierwsze dezodoranty z Mineralité. Skuteczna ochrona przed wilgocią przez czterdzieści osiem godzin. Komfortowe poczucie suchości. dziewięć na dziesięć kobiet poleciłoby dezodorant Active Dry przyjaciółce. Dbaj o siebie.
Garnier. Każdy dałby się skusić.
Złoty medal Monde Selection w Brukseli. Okocim. Wszystko dla przyjemności.
Dziękuję Państwu bardzo.
Kochanie, paprykę wziąć żółtą czy czerwoną?
Czerwoną weź.
A chleb?
Weź krojony.
A śmietana osiemnastka czy trzydziestka?
Osiemnastka.
No widzisz? O niczym nie zapomniałeś.
Oni są w Play. Rozmawiają bez ograniczeń. Mogą siebie zawsze o wszystko zapytać. Play.
Usuwanie kamienia z muszli toalety nie musi być tak ciężką pracą. Teraz jest łatwiejszy sposób. Nowy Bref Tornado Żel. Czyści za ciebie.
Patrz! W kontakcie z wodą zmienia kolor i uwalnia moc tornado, która całkowicie usuwa kamień i brud. Higieniczna czystość i perfekcyjny połysk.
Po prostu perfekcyjny.
Bref Tornado Żel. Najsilniejszy w Polsce.
Henkel.
W Nomi masz wybór. Grzejnik stalowy w supercenie sto dwadzieścia dziewięć. Kabina z hydromasażem za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nomi. Blisko domu.
A jak lubi kochać się twoja kobieta?
Bez końca.
Codziennie inaczej.
Wczoraj aż trzy razy. Wielkie przeżycia. O pół godziny dłużej.
To, co cieszy mężczyzn, cieszy również kobiety. Męski suplement diety. Wspomaga sprawność seksualną, podnosi libido. Korzystnie wpływa na jakość i długość erekcji. Vitasteron.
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 Szukaj na w w w kropka vitasteron kropka p l oraz w dobrych aptekach.
Jeśli twoje dziąsła krwawią, gdy szczotkujesz zęby, ta informacja jest dla ciebie. Różnica między tym a tym to Parodontax, wiodąca pasta do zębów na krwawiące dziąsła. Parodontax zawiera aż siedemdziesiąt procent aktywnych składników. To wyróżnia ją od innych past do zębów. Pamiętaj, krwawienie dziąseł to jeden z pierwszych objawów choroby dziąseł, która może spowodować różnicę między tym a tym. Parodontax pomaga powstrzymać krwawienie dziąseł.
A widział pan tę ostatnią reklamę Netii u dentysty?
No raczej.
No, to już się nie będzie.
A co będzie?
A też o szybkim internecie.
Ale jakim?
A to ja już panu pokażę.
Teraz szybki internet osiem megabitów na sekundę za czterdzieści dziewięć złotych, a jeszcze szybszy router za złotówkę. osiemset jeden, osiemset dwa, osiemset trzy. Netia.
Robert Kubica po raz dwunasty w tym sezonie powalczy o punkty najbardziej prestiżowego wyścigowego cyklu na świecie. Po raz siódmy w tym roku bolidy Formuły jeden ścigać się będą w Europie. Formuła jeden kwalifikacje. Jutro o czternastej. Na żywo w Polsacie.
Sponsorem transmisji jest Engie Energy Drink.
Na program zaprasza Cyfrowy Polsat. Telewizja, internet, telefon.
Nie ma zbrodni doskonałej, bo są doskonali detektywi. Niedzielny wieczór sensacji w Polsacie.
Zwykle zostają jakieś ślady.
Tę dziewczynę kręcą trumny. Rozkodowałeś to w głowie? Na nogach nie byłoby tak szybko.
Zwrócę się do mojego adwokata. Nalegam.
O dwudziestej C S I, Kryminalne zagadki Miami. O dwudziestej pierwszej Wzór. O dwudziestej drugiej Kości. Zapraszamy. Legendarny wojownik powraca, by dokonać zemsty.
Nadejdzie z północy zdobywca. Zostanie królem. Stepcze wszystkie węże.
Życiowa rola najbardziej znanego kulturysty w Hollywood. Jego mięśnie zagrały to znakomicie. Klasyka kina fantasy. Arnold Schwarzenegger jako Conan Barbarzyńca. Mega hit. W poniedziałek o dwudziestej.
Potrzebuję pańskiej pomocy. Nie jestem tani, ale do kupienia.
Michael Douglas, Kathleen Turner. W poszukiwaniu skarbu. Miłość, szmaragd i krokodyl. We wtorek o dwudziestej.
Przed nami rewanżowy mecz w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów UEFA. W Pradze Lech Poznań przegrał ze Spartą zero do jednego. Mistrzowie Polski pokazali się jednak z dobrej strony na tle renomowanego rywala. W Poznaniu drużyna Jacka Zielińskiego od pierwszych minut musi walczyć o odrobienie strat. Kolejorzowi pomoże w tym doping tysięcy fantastycznych kibiców. Liga Mistrzów UEFA, eliminacje, drugi mecz Lech Poznań Sparta Praga w środę o dwudziestej na żywo w Polsacie.
Dlaczego dookoła świata? Bo nie da się dalej popłynąć. Płyniesz samotnie, to masz świadomość, że nikt po ciebie nie wróci, jak wypadniesz z burty. Jak już jest bardzo źle, to, to zdarza mi się krzyczeć. No jak się uderzyłam o maszt, to strasznie mnie bolało. Zwijałam się z bólu. Wzięłam najsilniejszy ibuprom i nie dałam się pokonać. Popłynęłam dalej.
Ibuprom Max. Dla niepokonanych.
Czy może ci coś zatrzymać?
Mm, nie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Każdy dałby się skusić.
Złoty medal Monde Selection w Brukseli. Okocim. Wszystko dla przyjemności.
W Heja na kartę dostajesz za nic. Telefon bez żadnej umowy już od złotówki. Absurdalnie proste. Dołącz do Heja i złap swój telefon.
Heja.
Jestem stąd, z Beskidu. Takiej przyrody jak tu, tu już wiele nie ma. Czyste powietrze, ziemia, dlatego to wszystko inaczej smakuje. Tak jak w naszej restauracji, do nas ludzie wracają. Gotujemy po domowemu, z tego co tu w Beskidzie najlepsze. Bo jak coś jest z dobrego źródła, to wtedy ma smak. Tak samo z wodą, też musi być stąd, nasza kropla Beskidu.
Kropla Beskidu. Pochodzenie ma znaczenie.
Wyglądacie tak samo. Wasze małe ciała są prawie identyczne, ale ruszacie się inaczej. Pampers Active Baby są idealnie dopasowane do ciała twojego maluszka, dzięki czemu pomagają zapobiegać podrażnieniom. Tutaj, tutaj i tutaj. Więc poruszacie się tak, jak chcecie. Pampers Active Baby. Nie ma lepszej ochrony przed podrażnieniami. Pampers. Spokojne noce, radosne dni.
Czy przeszkadza Ci częste uczucie wzdęcia?
Wszędzie wyprzedaże. Idziemy na zakupy?
Nie mam ochoty. Czuję, że mam brzuch jak balon. Nie zmieszczę się w żadne fajne ciuchy.
Spróbuj Activii do picia. W wygodnej butelce.
Badania naukowe potwierdzają, Activia z Actiregularis naturalnie poprawia komfort trawienny, redukując uczucie wzdęcia. Activia naprawdę działa. Nareszcie czuję się lepiej. <laughs> Activia reguluje i smakuje.
Myślisz, że naturalne składniki są dobre dla twoich włosów, ale czy mogą je wzmocnić? Nowy Pantene Nature Fusion uwalnia właściwości ekstraktu kwiatu kasja dzięki technologii Pro-V, by twoje słabe włosy stały się do dziesięciu razy mocniejsze. Nowe szampony i odżywki Pantene Nature Fusion. Włosy tak mocne, że lśnisz.
Na szczęście w Erze możemy mieć to taniej.
Przełącz się na internet stacjonarny Ery, tańszy dla naszych klientów nawet o pięćdziesiąt procent. Takie rzeczy tylko w Erze.
Mike, co z tobą? Stary, daj mi spokój. Jeździsz po mnie cały dzień. Robisz to jak własna babcia. Twoja dziewczyna mówi mi co innego. Kochanie, zjedz Snickersa. Lepiej? Lepiej. Podaj.
To bolało. Głodny nie jesteś sobą. Doładuj się.
Kiedy żyjesz szybko, zwykła ochrona to za mało. Nivea for Men Silver Protect. Unikalna formuła z jonami srebra zwalcza bakterie, zapobiegając powstawaniu nieprzyjemnego zapachu. Wypróbuj Silver Protect. Najlepiej sprzedający się męski dezodorant w Polsce. To, czego chcą mężczyźni. Teraz jeszcze więcej zaawansowanej ochrony. Sięgnij po nowe produkty Silver Protect.
Dziś w tym domu pojawiły się nowe jeżyki pulpeciki. Jaki był pana udział w sprawie?
Ja tylko przyniosłem tarkę. To mama miała pomysł winiary na jeżyki z ryżem i marchewką. Startą marchew pomieszali z cebulą, ryżem i mięsem.
Jednak to pan robił pulpety.
No tak, ale to mama zalała je pomysłem na.
Ugotowali
i zrobili sałatkę.
Ale ktoś te pulpeciki zjadł.
Były pyszne, więc wszyscy jedli. Pani też.
Winiary pomysł na
obiad każdego dnia.
Godziny szczytu to tylko nerwy i stres. Tego dnia czułam, że eksploduję. I wtedy koleżanka dała mi Persen. Powiedziała, że szybko mnie uspokoi i nie otumani.
Persen szybko uspokaja, nie otumania. Naturalny ziołowy lek.
Persen błyskawicznie ukoił mi nerwy i odzyskałam sto procent kontroli nad sobą.
Persen. Bez nerwów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dobre. Trzymaj gumę, trzymaj gumę, niech przywiera.
Niemożliwe? W tak-taku wszystko jest możliwe. Teraz nie oderwiesz się od internetu w telefonie na kartę bez limitu danych. Tylko za dziewięć złotych miesięcznie i ani grosza więcej.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Macie coś jeszcze do zrobienia?
Mamy skrzyneczki do rozdania.
Kup jednego, na nim słuchaj następnego. Po robocie harnaś się należy milionom Polaków.
Każdy dałby się skusić. Złoty medal Monde Selection w Brukseli. Okocim. Wszystko dla przyjemności.